Hej wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was z laminacją brwi, ale zanim zacznę, chciałabym Wam z całego serca podziękować za pierwszy tysiąc subskrypcji. Dziękuję naprawdę, że jesteście. I teraz zabieram się do roboty. Set do brwi, do góry nogami, set do laminacji brwi. Ten set już jest konkretnie przeznaczony do laminacji brwi, nie tak jak poprzednim razem testowałam set do rzęs. Nie ukrywam, że to będzie moje drugie podejście do konkretnie tego zestawu. Za pierwszym razem nie byłam tak w stu procentach zadowolona, dlatego teraz robię podejście numer dwa. No i zobaczymy, czy zaprzyjaźnię się z tym setem, czy już go naprawdę zostawię, wyrzucę i nigdy więcej do niego nie wrócę. Zaraz się wszystko okaże. Chcę uzyskać taki efekt, jak mam teraz. Teraz mam ułożone brwi na żel i chciałabym, żeby taki sam efekt był po zrobieniu właśnie tej laminacji. Zobaczymy, czy mi się tym razem uda. W zestawie znajduje się klej, cztery różne fiolki z jakimiś tam różnymi preparatami, patyczki do aplikacji, nożyk, żeby sobie wyregulować fajnie brwi, plastikowe takie grzebyki, takie dziwne coś. I tym razem nie będę już musiała brać folii spożywczej, bo w secie mamy... Czekajcie, muszę otworzyć. W zestawie znajduje się już folia, idealnie wycięta tak na wąsko, żeby pasowała super do brwi. Nie będę musiała używać, tak jak poprzednim razem, folii spożywczej, tak wyciętej, że pół twarzy miałam zasłoniętej. Folia. No i instrukcja, ale ja do aplikacji będę używała zwykłych patyczków, swoich patyczków. Dobra, no to zaczynamy. Zacznę może pierw od zmycia żelu, który mam teraz obecnie na brwiach. Zanim zaczniemy używać ten set, powinniśmy sobie zrobić taką próbę przeciw alergii. Ja tego nie robię, nie bierzcie ze mnie przykładu. Następnie przechodzimy do etapu pierwszego. Zaczynamy od flakonika z numerem cztery. Jeżeli go odkręcę. Nie powinnam robić tego zębami. Może zanim zacznę, pokażę Wam brwi już po ściągnięciu żelu. Może zrobię pierw jedną brew, żebyśmy mieli porównanie, jak wygląda przed i po. Flakonik z numerem cztery. Otłuszczamy brew. Buteleczka z numerem pięć, klej. Nakładamy klej na brew. Nie wiem w jakiej ilości, zaraz się okaże, czy trzeba troszkę więcej, mniej. Pamiętam, że ten klej w secie do rzęs najlepszej jakości to nie był. Trzeba było troszeczkę się namęczyć, napracować. No dobra, nałożyłam klej. Następnie przechodzimy do szczoteczki. Trzeba sobie fajnie wyczesać te brwi, tak jak chcemy, żeby one wyglądały.
Wyczesujemy, układamy je. Wyczesując te brwi, zobaczyłam, że ubyło mi troszeczkę włosków z przodu. Wiem, że ich nie miałam tam nie wiadomo ile, ale na pewno więcej jak w chwili obecnej. Nie wiem, co się z nimi stało, mam nadzieję, że jak najszybciej odrosną, ale w moim przypadku to miejsce jest najgorszym. Tu odrastają te włoski najdłużej. Ale dobra, wyczesałam brew. I teraz w sumie fajnie. Jakby tak zostało. No ciekawa jestem tego setu. Pamiętam, że pierwszy raz robiłam jakoś tak na szybko i nie do końca byłam zadowolona z efektów. Są po prostu szanse, że nie zrobiłam tego dokładnie. Teraz się do tego przyłożę. Mam nadzieję, że efekty będą fajniejsze. Etap numer cztery, flakonik numer jeden. Bierzemy teraz flakonik numer jeden. Zawartość z tego flakonika śmierdzi. I to bardzo. Klej troszkę stwardniał, przez to, że teraz troszeczkę pogadałam, ale to może nawet i dobrze, może nam to pomoże, że brwi zostaną w nienaruszonym stanie. Nakładam teraz ten preparat z flakonika numer jeden. Ona, tak na tym zdjęciu widać, że dość dużo tego ma nałożone. Postaram się nałożyć odpowiednią ilość. Nie wiem, jaka jest odpowiednia ilość, no ale się postaram. I tak nakładam, aby nie ruszać już tych włosków, żeby one zostały w takiej pozycji, jak ja je przykleiłam. Preparat nałożyłam. Co dalej? Może ja bym też poczytała, co mam zrobić, a nie tylko na obrazki patrzyła. Teraz wchodzi w grę idealnie wycięta folia. Przykrywamy brew, nakładamy tą folię i czekamy dziesięć minut. dziesięć minut minęło, ściągamy folię. Tym dziwnym grzybykiem wyczeszę resztki tego preparatu. Teraz musimy przejść do flakonika z numerem dwa. No już nie śmierdzi jak ten poprzedni. Nakładamy na brew. Preparat nałożony, przykrywamy folią i znowu czekamy dziesięć minut. Nałożę sobie na usta w tym czasie taką pomadkę, która jest niby zielona. Na ustach powinna być na początku przezroczysta, a później zamienić się powinna w kolor różowy. Wszyscy ją znają, ja też ją znam, ale no dawno jej nie używałam i zobaczymy, co za kolor różowy nam tutaj wyjdzie. Bardzo intensywny ten kolor jest i jak szybko on wychodzi. Pokażę Wam jeszcze w międzyczasie, jak tutaj teraz te dziesięć minut trzeba odczekać, co zamówiłam. Jezu, nie, nie mogę. Każdą rzecz, którą dzisiaj chcę otworzyć, przychodzi mi z trudnością. Zamówiłam Guziki do spodni, których nie trzeba przyszywać, żadnym śrubokrętem tam wkręcać. To jest taki guzik, który montujemy tak naprawdę tutaj naciskając i bardzo łatwo można go właśnie gdzieś tam umiejscowić, przyczepić, odczepić, przemieścić bez zbędnych problemów. I to ma właśnie nam pomóc w noszeniu spodni przykładowo, które są troszeczkę za luźne i nie chcemy ubierać do nich żadnego paska, no a bez paska będzie nam tutaj wszystko się przemieszczało, zjeżdżało, będzie niewygodnie. Używamy taki guziczek, przyczepiamy go kawałeczek dalej od oryginalnego guzika i bez problemu zapinamy spodnie, wszystko jest fajnie dopasowane i nie trzeba używać paska. Tak stwierdziłam, że Wam pokażę moje łupy z internetu, a jak już mówię o takich dziwnych innych rzeczach, które powinny nam pomóc w życiu, to mam pomoc nie tylko, ale przede wszystkim do ludzi, którzy kiedyś mieli tunele w uszach, tak jak i ja, i te dziurki są zarośnięte, że już mogą nosić normalne kolczyki, ale to nie jest taka idealna, malutka dziureczka, ona jest troszeczkę większa, taka podłużna i nie wszystkie kolczyki można nosić, bo niektóre mogą jednak jeszcze przez tą dziureczkę wypaść. Ale znalazłam takie idealne zatyczki. Z jednej strony jest zatyczka, z drugiej przymocowane jest takie gumowe, plastikowe kółeczko, które uniemożliwia nam wypadnięcie malutkiej zatyczki. Kółeczko jest większe jak ta dziurka i przez to zatrzymuje nam tą zatyczkę i ona nie przyleci przez ucho. Mega rozwiązanie, wygodne i najmniejsza zatyczka już nam nie straszna. Ja w tych kolczykach, które mam teraz ubrane, jeszcze tych zatyczek nie mam, ale będę musiała je zmienić, bo niby wszystko fajnie się trzyma. Te zatyczki nie są na tyle małe, aby wypaść, ale wchodzą mi w tą dziurkę. Niby nic nie boli, wszystko się trzyma tak jak powinno, no nic nie wypada, ale wolę sobie wymienić te zatyczki i wszystko niech będzie tak jak powinno, a nie wchodzą te zatyczki tam, gdzie nie powinny. Sprawdźmy czas, dziesięć minut minęło, ściągamy folię i teraz tym grzebykiem wyczesuję resztki tego preparatu, który mam na brwi. Następny etap to jest wyrównanie brwi tak, żeby były idealne, ale ja już brwi miałam wyregulowane, zanim zaczęłam robić ten zabieg, a jak będę musiała coś tutaj fajnie podocinać, to już zrobię na sam koniec. Teraz przechodzimy do flakonika z numerem cztery. Nie, to jest numer trzy, gdzie jest numer cztery? A, to jest ten sam, który używaliśmy na samym początku. Czyścimy brew z resztek preparatu. Potrę też w taki sposób, żeby naprawdę pozbyć się resztek kleju. Teraz pozostało nam nałożyć preparat z flakonika z numerem trzy i brew skończona. Skończone brwi wyczesujemy, układamy. No i tak prezentują się nasze efekty końcowe.
Po laminacji, przed laminacją. Ja tych brwi nie będę już ruszała, nie będę ich tam jakoś docinała, przycinała, regulowała, zostawiam tak jak jest. One są teraz jeszcze takie troszeczkę nawilżone przez te różne olejki i wszystko inne, co ja tutaj używałam. Ciekawa jestem, jak to będzie po wyschnięciu, dlatego teraz zrobię tą brew, w tym czasie ta będzie sobie wysychała i zobaczymy, czy ona zmieni jakoś ułożenie swoje, czy zostaną tak, jak je właśnie teraz wyczesałam. Mam nadzieję. Wiadomo, te włoski będą ruchome, one będą się przemieszczały, jeżeli je tam dotkniemy, przeczeszemy, bo one nie są przyklejone, ale mam nadzieję, że będą szybko, z łatwością po przeczesaniu układać się w taki tutaj kształt, jak ja je niby zrobiłam. Zrobię teraz szybko drugą brew i wrócę do Was z takim efektem całkowitym, końcowym. Druga brew skończona, efekty prezentują się tak. Ja jestem z efektów naprawdę zadowolona. Byłam ciekawa, jak ta brew będzie się zachowywała po tym, jak te wszystkie preparaty, jakie przed chwileczką tam użyłam, wyschną i te włoski wydają się takie twardsze, niby nie są przyklejone, bo wszystkie preparaty są zmyte, ale w odczuciu jest właśnie tak, jakby one dalej były sklejone, ale to może oznaczać tylko jedno, że laminacja wyszła i wszystko jest utrwalone tak, jak być powinno. Efekty są naprawdę fajne. To, jak te brwi teraz wyglądają, mi się podoba. Są szanse, że ta laminacja naprawdę zostanie ze mną na troszeczkę dłużej i przez najbliższy czas nie będę musiała nic robić z brwiami, ewentualnie troszeczkę wyczesać, albo i też nie, zobaczę jutro rano, może nic nie będę musiała z tymi brwiami robić. Ja naprawdę jestem zadowolona. Cieszę się, że dałam drugą szansę, jeszcze raz zrobiłam brwi tym zestawem, bo naprawdę tym razem jestem zadowolona i jeszcze nieraz do tego wrócę. To, jakie one są teraz w dotyku, daje naprawdę do myślenia i są szanse, że naprawdę jakiś dłuższy czas ta laminacja ze mną tutaj zostanie. Wielki plus, ja jestem naprawdę mega zaskoczona, zadowolona, pozytywnie zaskoczona. Możecie dać znać w komentarzu, czy Wam też się podoba taki efekt na brwiach, czy już próbowałyście takiego zestawu, może macie w planach, może Was zachęciłam, aby użyć takiego zestawu teraz do brwi. Ja na chwilę obecną polecam. W sumie tak teraz pomyślałam i wpadłam na pomysł, że na sto pierwszych subskrybentów rozdałam jeden set taki właśnie do laminacji rzęs. To może tym razem rozdam, ale do laminacji brwi. Możecie dać znać, czy taki pomysł na takie mini rozdanie Wam się podoba z okazji pierwszego tysiąca subskrypcji. Jeżeli tak, to może na dniach zrobię takie rozdanie, dajcie znać. A teraz ja, zadowolona w pięknych brwiach, się z Wami żegnam. To by było na tyle. Widzimy się w następnym filmiku. Hej!